No to tworzymy postać w Toca Boca. <laughs> Zacznijmy od włosów. Tutaj. E, dajmy... W sumie to te są ładne. Tylko kolor zmienić. O, taki. Może trochę bardziej brązowawy, tylko trochę ciemniej dajmy. O, idealny. I chyba trochę, trochę bardziej w ogóle dziewczyńskie te włosy powinny być. Według mnie przynajmniej. O. Za długie. Dobra, zobaczmy. Ten jest takie złe są. Teraz mi się nie podoba. Te nawet mogą być. Ech. Nie, te za krótkie. O, te mogą być w sumie. Nie są aż takie złe. Dobra. No i tutaj oczywiście dajemy sobie takie zwykłe, podstawowe oczka. <laughs> Dobra. No, są kolor trochę... Ach, taki bardziej zwyczajny. Od razu lepiej. Ach, ten. Ech. Czasem nawet coś takiego jak kolor nosa może być trudnym pytaniem. Dobra. Taki. Trochę ciemniejszy. E, przepraszam, musimy tutaj trochę zapauzować, bo muszę zdecydować na kolor nosa. Dobra. Już gotowe. No i mamy. Teraz. Co tu się w ogóle zmienia? Brwi. Rozumiem już. Buzia. Tutaj chyba taki standardzik. Dobra. Taki brak. Mm, dobra. Policzki. Tylko takie. <laughs> Z ubranek nie widzę nic ciekawego, chociaż... Chyba nie, nie biorę pełnego. Co? Ostatnio dużo dodaję takich ubranek. U. A to? Nie wygląda aż tak źle. Taki koci komplecik.
Hmm, na pewno nie sukienka. I to nie. Mhm. To mogło być w sumie, chociaż wyglądają jak piżamy, to nie wyglądają też aż tak źle. O, w tym dobrze wyglądam, zaskakująco dobrze. <laughs> Dobra. Okulary? Nie, na pewno nie. Co oni mi chcą wcisnąć? W sumie nauszniki mogą być. A, taki plasterek chcę. Po co maska na twarz? Okulary nie. Okulary nie. Dobra. To już chyba tyle. Dobra, no i zobaczmy, co się... Dobra, mamy naszą postać. Ciekawe, że się automatycznie zrespi. Nie gram pierwszy raz w Toca Boca, ale to moja pierwsza postać. Hmm, takie strasznie małe te postacie. A dobra, bo trzeba jakieś czegoś mieć na włosach, żeby się jakby, jakby to powiedzieć, przyczepiło się coś do nich. Muszę tu o tym pomyśleć. Ech. Tutaj chyba oczywisty wybór. Taki. W sumie jakoś się trzyma. Teraz tylko być kotka na głowie. O, kotek na głowie to taki standardzik. <laughs> Wow. Fajne miejsce. Ale trzeba stworzyć nowy domek. Oczywiście. O. O, no i robimy. Chyba w takim mieście będzie dobre. Tutaj. Buduj! <laughs> O, domek już prawie wybudowany. Teraz wchodzimy, no i meblujemy. Eh, jest to taki odcinek głównie z testowania nowego wyglądu tej gry po prostu tak. Uff. O. Na pewno kanapa. Duża. Oraz jakiś dywanik. W jakim miejscu jest dywanik? A tutaj. O, nadal jest taki dywanik. Mega fajny.
Kolor ścian taki chyba zostanie. Zostanie, zostanie. Jakieś większe meblowanie chyba później. Prysznic. Na pewno prysznic potrzebny jest tutaj. Ech, gdzie łazienka tutaj? No i dajemy prysznic. Dobra, niech będzie. Tutaj oczywiście sypialnia. W tym ostatnim pokoju, pomieszczeniu. Nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Dobra. Łóżko jednopiętrowe, takie zwykłe, radyjko przesuwamy. Ech, dajmy jakieś obrazy. Ten tutaj pasuje. Idealne miejsce na obraz. Tutaj mam taki obraz. Piękny. <laughs> Tutaj pasuje taka pszczółka. Zrespiła się. Dobra. Już jest ok pod względem obrazu. No i... Gdzie są w tej grze postacie? O, ostatnio grałem w Waterworld. Już nie pamiętam. <laughs> Dobra, nieważne. O, postacie idą spać. Wow. Można się schować w lodówce? Eee. <laughs> Dobra, skąd to pytanie w mojej głowie? <laughs> No ale dobra. Nie zwracając na to uwagi. Bezpłatny prezent? Zdążył się zrespić prezent? A w sumie nie mam od jakiegoś czasu w grze, więc pewnie prezencik nie będzie jakiś mega super, no ale zawsze to jest coś. O. Nie taki zły w sumie ten prezent. Tu dawno mnie nie było. Co tu jest? <laughs> Ale fajne! Nie dodali chyba nowych prezentów tutaj. Chyba tutaj tylko te standardowe rzeczy, ale robi wrażenie. Może jajka? Można je wykluć. Wow. A ten? A, tutaj jest slajmik. Hmm. Jajka czekoladowe. Dawaj mi swojej... Dajmy w ogóle swojej postaci. Gdzie ona jest?
Zgubiłam swoją postać. Czy może ją już zrespiłam? A, faktycznie. <laughs> Dobra. Moja postać nie może tego zjeść? O, on może zjeść. O, zrobiłam z tego i tego magiczne połączenie. Czekoladki. Miam. Lepsze branka to są w ogóle. Ej no. Mega branka. Co, co, co to jest? A, to tego się nie da tworzyć. Po co ja tu w ogóle siedzę? O, włączaj się! Tutaj chodźmy. Hmm. Wow. Dobra. Ciekawe, jak moja postać wygląda w tej czapce. Ech, trochę słabo. Ale dobra, nieważne. Czego ja się spodziewałam w grze. Mają aksolotla. On jako taki zwierzak tutaj jest? Co da się z tym robić? Uff. Co ja taka żądna wiedzy, co tu wyprawiają z tym akselotlem? Dobra, nieważne, to nie jest akselotl. Od razu widać. To jakieś losowe powiadomienie wyskoczyło. O! Nie wiedziałam o tym miejscu! Czekaj, co? Te zwierzaki tutaj biorą stamtąd? Tam można wypłynąć? O, tak. I teraz zamykamy. Ej no! Wracaj! Uf. Jest. Postać. Mogę też popływać w akwarium? Tak! Mogę pływać w akwarium! Nie no, to jest po prostu kicior. <laughs> Też chcę. Tutaj też się da? To wygląda prawie jak lewitacja. O, bluzki z napisem Sea Life. Nie wiem, kto to kupi. Uff, schodź z tego.
Wow. Właśnie to zmieniło trochę się jak wyglądało. Hmm, czy się da wejść? Nie. Dobra, wracajmy tutaj. Jest kolejny prezent? Pewnie nie. Ale zerknijmy. Tak, jest jeszcze jeden prezent. <laughs> Czemu ja go nie odebrałam wcześniej? Dobra, ale próbujemy. Już. Pusin? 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 Wiedziałam, że jest event z Pusinem, ale że to? Plecak pusinowy, przebranko pusinowe. <laughs> To jest taki hicior. Po prostu taki mega hicior. Wow. Mega fajne. To są, te prezenty są codzienne? Czy nie codzienne? Te w tym miejscu? Dobra, nieważne. Wszystko tutaj wkładamy do tej paczki. No i co trzymamy? <laughs> Bo mega fajny event ostatnio wleciał. Nie wiem, czy tak ostatnio. Właściwie nie tak ostatnio, ale ale chyba już wleciał, skoro można z niego dostawać prezenty. Dobra. E, coś się lagowało? Nie. O, gdzie ja idę tutaj? Tutaj idę. <laughs> Zobaczmy, bo to konto, które mam aktualnie, nie jest najlepszym kontem. No nie oszukujmy się. O. Można się przebrać za potwora. Można mieć taką kulę na głowie i wróżyć z tego. Dobra. Albo można się przebrać za jajka. <laughs> Nie no, po prostu taka boka mnie przerasta. Nie. To jest jadalne? Nie, nie jadalne. Tu się ktoś schował? Uuu. Miejsce na kółko. Ech.
Tutaj taki mini sekrecik. <laughs> Pipuś. Dobra. Dobra, bo już. Co to jeszcze chciałabym zobaczyć? W sumie nic. No to... No to elo. Pa, pa.